Witamy Państwa serdecznie. Następna grupa do laboratorium. 13 cywilizacji przybyło przyglądać się, co się dzieje z człowiekiem. Zapraszamy. Anita, Ewa, hasło kochanie 63 i następny jest Leszek Mirosław, hasło Wedel. Pierwszą zapraszamy, Anita Ewa. Są laboratorium, obydwie osoby. AN, ITA, Zweite Ewa.
A N I T A E W A. Ja. Okay, es ist auf dem Marmortisch. Der Scan ist über dem kompletten Körper.
Ukazała się. Jest na stole i skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Man sieht den Knochenbau.
Pierwszy układ kostny się ukazał.
Jetzt blinken 5 Wirbel von der Wirbelsäule auf.
5 rozbłysków na kręgosłupie i te kręgi zniknęły w świetle. Kom, Adaś, kom.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt tun sich beide Ellenbogen aufblinken.
Obydwa łokcie rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Handgelenke, wo aufblinken.
I obydwa nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Finger an der rechten Hand, die Gelenke.
Te stawy prawej dłoni i te palce wszystkie, dłoń zniknęła w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Hüftgelenke beide.
Biodra obydwa rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es unten die Fußgelenke.
I stawy skokowe obydwa rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, jetzt sieht man die komplette Muskulatur.
Wszystkie muskuły się ukazały teraz całego ciała.
Jetzt blinkt grad vom Nacken bis zu der Hüfte die komplette Muskulatur im Rücken auf.
Kompletna muskulatura, cały kark, plecy do bioder. Same rozbłyski zniknęły w świetle, całe plecy z karkiem.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist auf der rechten Seite die Unterarmmuskulatur.
Na prawej ręce od nadgarstka do łokcia muskulatury rozbłysły. Muskuły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkelmuskulatur, wo aufblinkt.
Obydwa uda rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch die Blasenmuskulatur, wo aufblinkt.
Muskuł regulujący moczem rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
<clears throat> Gut. Jetzt sieht man die ganzen Sehnen und Bänder.
Wszystkie ścięgna się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in der rechten Hand blinken auf.
Na ścięgna całej prawej ręki rozbłysnęły i zniknęły w świetle.
Gut. An beiden Füßen die Sehnen und Bänder blinken.
Ukazały się z powrotem i ścięgna na obydwu stopach rozbłysnęły i zniknęły w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Pass auf, jetzt von den Stimmbändern sind es ein Teil, wo noch aufblinkt.
Rozbłyski na strunach głosowych i struny głosowe zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne się ukazały.
Es sind <clears throat> drei Teile vom Gehirn, wo aufblinken.
Trzy rozbłyski na mózgu, te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es beide Augen, wo aufblinken.
Obydwie gałki oczne rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von der Schilddrüse, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na tarczycy, tarczyca zniknęła.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Lymphknoten.
Trzy rozbłyski na układzie limfycznym i te miejsca zniknęły w świetle.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Sieht man den kompletten Herzkreislauf.
I ukazał się cały układ krwionośny.
Das sind vier Teile, wo aufblinken.
Cztery rozbłyski na żyłach, te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist der komplette Magen, wo aufblinkt.
I żołądek rozbłysnął od wewnątrz, zniknął w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Darm, wo noch aufblinkt.
Jeden rozbłysk na jelitach i to miejsce zniknęło.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das ist ein ganz, ganz kleiner Teil von der Leber, wo aufblinkt.
Mały rozbłysk na wątrobie i to miejsce zniknęło. Może to być woreczek żółciowy.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Ein Teil von der rechten Niere blinkt gerade auf.
Jeden rozbłysk na prawej nerce. Nerka zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man gerade das komplette Nervensystem.
I ukazał się cały układ nerwowy.
Das sind 6 Teile, wo aufblinken.
6 rozbłysków i te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man die komplette Haut.
Ukazała się cała skóra.
Das sind 3 Teile, wo aufblinken.
3 rozbłyski na skórze zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Der Scan fährt weg.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt noch da, sie hat so ein inneres Wohlgefühl.
Siedzi na stole i mówi, że czuje się więcej jak świetnie.
Jetzt kommt sie auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i podchodzi do każdego po kolei, składa podziękowania u każdego osobno.
Und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht zum Portal.
Żegna się i zniknęła w portalu. Cieszymy się, następna osoba dostała pomoc, a ja do kamery znikam. A dać tutaj Simone, kannst du ihm halten?
Ja.
Komm. <laughs> Ja się muszę uwolnić. Moment. Dobrze, op. <laughs> Komm. Komm, tutaj. Więc zapraszamy do laboratorium następną osobę. To jest Leszek Mirosław. Simone przekazuje wizerunek. L, E, S, Z, E, K.
L E S Z E K.
Zweite M, I, R, O, S, L, A, W.
M I R O S L A W. Okay, gut. Er ist auf dem Marmortisch, der Scan vom Körper.
Ukazał się na stole marmurowym. Skan już zjechał, wziął namiary.
Sieht man als erstes den Knochenbau.
Pierwszy układ kostny cały się ukazał.
Es sind 5 Wirbel von der Wirbelsäule, wo aufblinken.
5 rozbłysków na kręgosłupie i te kręgi zniknęły w świetle.
Es fügt sich ein, es blinken die Schulterblätter auf.
Ukazały się z powrotem. I obydwie łopatki i te kości, te łopatki i ramiona rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Schultergelenke, wo blinken.
I te stawy, tutaj stawy ramienne się nazywają, nie wiem. No, już ukazały się z powrotem.
Okay, die fügen sich wieder ein. Jetzt ist das rechte Hüftgelenk, wo aufblinkt.
Prawe biodro rozbłysnęło się, zniknęło w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Jetzt sind es beide Kniegelenke.
Obydwa kolana rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, es fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, das war's. <clears throat> Jetzt sieht man die Muskulatur.
I ukazała się cała muskulatura ciała.
Die komplette Rücken- Nackenmuskulatur ist aufgeblinkt.
I cała muskulatura na plecach rozbłysnęła i całe plecy zniknęły w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Bauchmuskulatur, wo aufblinkt.
I kompletne muskuły na brzuchu rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberarmmuskulatur, wo aufblinkt.
Obydwa bicepsy rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die Wadenmuskulatur, wo aufblinkt.
Obydwie łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I ukazały się wszystkie ścięgna całego ciała.
An den Füßen die Sehnen und Bänder blinken auf.
I na stopach wszystkie ścięgna rozbłysnęły, zniknęły stopy w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Okay. Jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz ukazały się organy wewnętrzne.
Es sind zwei Teile vom Gehirn, wo aufblinken.
I dwa rozbłyski na mózgu, te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Lymphknoten im Hals, wo aufblinken.
Trzy na układzie limficznym. Trzy miejsca rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut. Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Ukazał się cały układ krwionośny.
Das sind drei Teile, wo aufblinken.
Trzy rozbłyski na żyłach. Te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind die Magenschleimhäute aufgeblinkt.
Od wewnątrz żołądek się rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das ist ein Teil von der Lunge, wo aufgeblinkt ist.
Jeden rozbłysk na płucach, zniknęło to miejsce w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das sind zwei Teile vom Darm, wo aufgeblinkt sind.
Dwa rozbłyski na jelitach, zniknęły te miejsca w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Prostata, wo aufgeblinkt ist.
Mały rozbłysk na prostacie. Prostata zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man halt das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind zwei Teile, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Haut. Das sind vier Teile.
Cała skóra się ukazała.
Vier Teile.
Cztery rozbłyski na skórze.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, das Scan ist weg.
Skan podjechał do góry.
<clears throat> Er ist aufgesprungen.
Zeskoczył sobie ze stołu.
<laughs> Freut sich.
Przeszczęśliwy.
Ja, nimmt einen in
Cieszy się jak małe dziecko.
den Arm.
I bierze po kolei w ramionach, ściska boka. O.
Bedankt sich.
Składa podziękowania.
Und jetzt ist er irgendwie beflügelt und verabschiedet sich und hüpft so.
I z lekkością, jak ptaszek, porusza się w kierunku portalu i znika. Bardzo się cieszymy, bardzo wesoła istota. Kochani, zostańcie zdrowi. Namaste. Tu mamy trochę ze zwierzakami też <laughs> troszeczkę radości.